Coś innego w końcu. Let's go!
No, no problem.
Nie wiem, gdzie wjebałem klucze od skutera. Czego jestem taki dzban? Nie wierzę w tą podróż. Jedna przypadkowa osoba, a tak tyle zmieniła. Dobra, złapałem jakiegoś ziomeczka, pracownika takiego jakby, chyba gdzieś tutaj. I zapytałem się o jakieś takie sekretne miejsce. No i co? On powiedział, o, to dobra, bez turystów spoko, to zaczekaj na mnie yy, i pojedziesz za mną, nie? Pokażę ci coś fajnego. Zajebiście. Ziomek uciął mi kokosa i właśnie go niesie. Kurwa! Byle był nieotwarty, będę się troszkę brzydził go jeść. I przyniósł dwa kokosy, nie wierzę, będzie go pił ze mną. Thank you so much.
Yes,
This is a Nusa Lombok or not?
Yeah.
Nus, Nusa Lombok?
No.
O, only Lombok, yes?
Uh, Lombok.
Lombok.
Eh, in Bali, Kra. Namanya Kra.
Uh, monkey is Kra.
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 Okay.
Yeah.
In Bali.
<laughs> Kra.
Kra.
In, sini di Bali, eh, Kra in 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 Nusa Penida, bo, bo, Bojong.
Yeah. Bojong?
Bojong.
Bojong. Bojong in Nusa Penida?
Yeah.
Kra in Bali.
In Bali. <laughs>
Dobra, wolałem stamtąd uciec, bo jakiś pies zaczął, zaczął szczekać, to pier... jeszcze żeby mnie coś pogryzło tu. I tak nie wiem, czy stąd wyjadę, czy nie będę musiał pchać. Ale no do najpiękniejszych miejsc nie dociera się łatwymi drogami. No niestety tak to wygląda zawsze. No i jest tu bardzo mało turystów, to co lubię. Czyli w miejscach, gdzie faktycznie ciężko dojechać, albo nie dojeżdżają w ogóle samochody, albo trzeba daleko iść, bo samochód nie dojedzie i musi wysadzić gdzieś wcześniej. Dociera mało turystów. I tym sposobem, poświęcając skuter, nie poświęciłem swoich nóg i zdrowia. Tylko maszynę. Nie no, to jest hit, którędy jadę do kolejnego wodospadu. No, no cóż, no to jest jako droga, no bo nawigacja mi tędy pokazała. I to online, nie offline. Dobra. Jest asfalt. A to nie asfalt, to to samo. Gdzie ja kurwa jestem?
Nie no, mi się już śmiać chce. Jak? Gdzie ja się wjebałem? Matko jedyna. Boże, skuterku, przepraszam cię, ale dowieź mnie cało. I nic, nic, nic ci się nie stanie, nic. Ja ci wynagrodzę to jakoś. Jakoś ci to wynagrodzę. Nic się tam nie urwało jeszcze? Dobra, nic. O nie, dobra, jedzie ktoś, czyli to jest normalna trasa. To jest droga, po prostu to jest droga. Nie no, to jest powoli za dużo, no kurwa mać. Głodny jestem jak sto chuj. Czy to jest asfalt? Proszę, czy to jest asfalt? Tak, to jest jakiś beton. Boże, tak! Tak! Nareszcie. O! Co za koszmar to był. Ale jaka przygoda! Dobra. Dobra, skuterku. Ja już wiem, że ty przetrwasz wszystko. Wszystko ty przetrwasz. Nie no, ludzie. Ja już mam dość. Nie macie pojęcia, jak mi ręce bolą. A, od opierania się o kierownicę i takiego, wiecie, zapierania się. To trwa wieczność. A, niczym nie wysypują, zbudowali jakąś k***a drogę, jest czego przez burz, a tego nie mogą wysypać. Ja pi- Ale nie, no to dobrze, to dobrze. Ja tak sobie narzekam, ale ja taki jestem, że ja sobie narzekam, ale nie narzekam tak naprawdę, no. Tak se pierd... można powiedzieć. Bo, no bo wtedy każdy by sobie tu przyjeżdżał, nie? A tak jest git, jest to frajda, powkaż się troszeczkę, coś tam pomarudzisz, nie wiem, jak ja wrócę.
Oke, ya.
Okej? Okay? O, skurwysyn. Wziął oczywiście hajs, zapytał, o, wracamy? No i coś tam, money, money? No ja mówię, ile? On pięćdziesiąt tysięcy. Ja mówię, kurwa, gościu. I dałem mu chyba, nie wiem, wszystkie drobne jakie miałem. Tam, ja wiem, z, z, z piętnaście, z siedemnaście, siedemnaście chyba. Eee, no i co, patrzę, do was pierdoli, nawet się nie, nawet się nie obejrzy, czy jadę za nim. Kurwa. Wcześniej to stawał, oglądał się, a teraz wypierdolił lotę aż, aż aby dym. Wcale mnie go o to nie prosiłem, że mnie tam zaprowadzą. Pierdolc. Słuchajcie, ja się zaraz zesram z głodu normalnie. O jest, starzec je. Chyba ciężarówki brakowało. No. Bye bye! Where that?
Bye bye, kurwa, bye bye. Hello? I'm going home. Home. To my home. To my home. <laughs> Ale pogodna dziewczynka. Dobrze, kochani moi mili pań, państwo i panowie. Świetny to był klif. E, nie wiem, który był lepszy, ten był dużo niższy, ten był inny przede wszystkim. To nie był taki do końca klif, to był taki point of view, bym powiedział. Ale zajebiście było i oczywiście ten facet wziął hajs, no bo jakby to inaczej. E, rzuciłem mu jakieś tam siedemnaście tysięcy e, i co? Ale wcale on mi o tym nie powiedział i ja się tego o to nie prosiłem. Aj, dobra, nieważne. Jadę teraz na obiadek, znalazłem jakąś ciekawą restaurację, e, niedrogą. E, jadę tam dwadzieścia minut trasy i co? Elegancki dzień dzisiaj, elegancki. Potem chyba po tej jedzeniu zawijam na chatę, wykąpię się, ogarnę, powrzucam jakieś stories i co? I ee, znowu gdzieś po, po, pojadę, może znajdę te żółwie, te, ten snor, snorkowanie z żółwiami. Zobaczymy. Okej, my friend, siemanko. E, ja już nagrywam do was z Ubud, także e, nastąpiła szybka teleportacja. I cóż, e, no wynająłem mieszkanko w takiej willi, powiedzmy. E, ładnie to wygląda, bardzo ładnie. Słabe światło jest, ale tutaj wszędzie mają słabe światło. E, tata mi powiedział, że to może przez e, jakieś tam mniejsze napięcie, czy coś tam. Ale naprawdę wszędzie mają słabe światło. I ten, no i co? Jakie będę sobie tutaj życie prowadził teraz? Wynająłem na trzy dni. Myślałem, że to będzie w centrum, a to jest trochę obok. No i tak będę musiał dojeżdżać skuterem, no ale cóż, dobra. E, jakie będę życie tu prowadził? No będę chciał jakoś tak mentalnie do tego podejść, troszkę się zrelaksować, jakieś masaże, jakieś aromaterapie, em, takie dźwiękoterapie i tak dalej. Coś fajnego będę po prostu szukał z takich bardziej kulturalno, mentalno, fizyczno-rozwojowych. Em, no i co, idę sobie jakieś takie ciekawsze restauracje chcę poznawać, e, jakieś po prostu się powłóczyć gdzieś, nie? E, jakieś kawiarnie ciekawe, bo jest bardzo dużo, w Indo-, w Indo-, w, na Bali jest bardzo dużo takich fancy miejsc, fajnych, takich po prostu ładnych i ja też chciałbym poznać, nie? Więc mm, tak sobie wymyśliłem właśnie. <laughs> Wow, w ogóle jak się czuję tak bogato, tak e, e, nienormalnie. <laughs> No bo wiecie, przychodzę, tutaj obsługa, full service, wypas taki, nie? Profes-, profeska, bagaże mi zanieśli, mówię, nie, nie, daj, ja wezmę, ja wezmę, nie, on, nie, nie, ja wezmę, ja wezmę. No i zaniósł mi bagaże, oczywiście pokój przygotowany, picuś, glancuś, wszystkie światła możliwe zapalone, wypsiukane odświeżaczem, wszystko idealnie ułożone. No tak naprawdę, e, <laughs> naprawdę na bogato. Mimo że zapłaciłem za trzy noce dwieście czterdzieści złotych już z podatkami ze wszystkim. Mega tanio zapłaciłem. E, bardzo ładne miejsce, ale No mówię, czuję się tak nieswojo. <laughs> Jak, oczywiście o, tam w rogu leży, tam gdzieś leży mój plecak. No po co mam się rozpakowywać w końcu? Backpackers to backpackers, nie? Beach. No i cóż, piję sobie kawkę, jem ciasto marchewkowe, oglądam bez planu i tak to powolutku leci. W sumie zastanawiam się, szukam, szukam jakiegoś masażu spoko. W sumie znalazłem taki dosyć domowy, tylko nazywa się Nur. <laughs> Ja nie chciałbym, żeby to był ten Nur masaż, który, yy, który mi się wydaje, że który znam ja z nazwy. Yy, no i co, ale stestujemy go. Podobno pani bardzo spoko, w takich domowych warunkach bardziej. Yy, I co? No i zobaczymy. No i co, po wypiciu siedemdziesiątej szóstej kawy dzisiaj wymyśliłem, że pójdę na siłownię. No. E, już wszystko ogarnąłem sobie, zrobiłem trening, zjadłem posiłeczek potreningowy, wypiłem kawkę i dogadałem na wieczór masaż. Tak, klasyczny balijski full body masaż. sto dwadzieścia pięć tysięcy, czyli jakieś szybko, szybko trzydzieści, no jakieś tam trzydzieści parę złotych. Fajny jest plan na jutro. Jutro od ósmej rano startują te zajęcia z gotowania. One potrwają tam pewnie z trzy godziny, a później w trakcie dnia tak się po prostu przejdę gdzieś tam po Ubud, a wieczorkiem pójdę na kap... Kurwa, jak to się nazywa? Kapu... Kapungan yy, Walk? O, w dzień jeszcze pójdę do Pura Gunung Lebak. To jest taka yy, świątynia tutaj dosyć niedaleko. O, naprzeciwko swoją drogą tego spaceru, który chcę wykonać, czyli naprzeciwko Campuhan Right Walk. On jest taki podobno najpiękniejszy spacer, jaki można sobie wyobrazić. On trwa około dwie godziny. Tak pomiędzy polami ryżowymi tak się idzie. No nagram na pewno dużo stamtąd. Hello. Więc no, ale masakra, jak tu każdy jest uśmiechnięty. Jestem po tym masażu balijs-, balijskim i ta kobieta, co ona zrobiła, to wierzcie mi, to jest jakiś kosmos. Błagam, znajdźcie w swojej okolicy salon masażu, gdzie pracuje prawdziwa Balijka. One, z tego co ja tutaj rozmawiałem, sporo takich kobiet, które się wykształcą tutaj w masażu, e, wyjeżdżają do Polski, gdzieś do Europy, do Czech, do Polski i tak dalej. Błagam was, zróbcie, wa-, błagam was, zróbcie to. To jest kosmos. Nie wiem, czy dobrze traficie, oczywiście, bo różnie może być, ale Boże, cóż to był za odlot, po prostu odlot w kosmos.
Okej. Teraz idziemy składać ofiary przed jedzeniem. Najpierw Balijczycy zawsze dają bogom. Także Yy, także my też to zrobimy.
You wanna be in the photo with her?
I'm okay.
You okay?
No i cóż, będziemy to zjadać w końcu. No kochani, ja już jestem w chacie, jestem po i naprawdę takie zajęcia kulinarne polecam każdemu, serio. Jeśli cokolwiek umiecie angielskiego tak jak ja, yy, to wyłapiecie jakieś pojedyncze słówka i ogólnie zrozumiecie większość. Yy, oni mają oczywiście też dziwny taki swój akcent, tak, że czasem dużo więcej byś zrozumiał, gdy to powiedziała osoba z normalnym akcentem, nie? Yy, ale no sztos, totalny sztos. I w ogóle dwóch, yy, nie wiem w końcu skąd oni byli. Jeden z Australii na pewno, a druga z Hongkongu na pewno, on chyba z Australii. Czy coś takiego. No i hello! I co? I e, ona była z Hongkongu, a on z Australii, ale coś tam z Filipinami, nie wiem, ja tego nie strzeliłem do końca, nie zrozumiałem. Zajebiście mili, no super było. E, dała mi swojego maila, prześlę im filmiki. E, no ekstra, naprawdę super czas. Kosztowało to no, tam około nieco, tam około trzystu złotych za, ja wie-, za pięć godzin. Serio, super było, świetni ludzie. Wszystko było świetne, naprawdę, od, od, od początku do końca. Mega. Yy, I ta szkoła to jest Lobongan, Lobongan, coś tam, Lobongan yy, Kitchen School, coś takiego. Jestem sobie teraz w kawiarni, nikogo nie ma. Także swobodnie mogę nagrywać, bo jeszcze mam jakieś takie, no dziwnie jest mi w publicznych miejscach nagrywać. Kopi susu to jest yy, kawa z mlekiem skondensowanym. osiemdziesiąt dwa tysiące za litr. Ej, i tu jest zajebiście głośno. Nie dziwię się, że tu w sumie ludzi nie ma. Jest okropnie głośno. Zamówiłem to. W sumie, w sumie nie zapłaciłem dużo. Zapłaciłem siedemdziesiąt tysięcy, a w cenie było to dosyć spore. I ta herbata była w cenie też. No i wziąłem sobie taką e, long black coffee z lodem oczywiście i co? No i zapłaciłem za to wszystko siedemdziesiąt tysięcy, więc e, jak sto tysięcy to jest trzydzieści złotych, no to sami wiecie, to jest jakieś około dwadzieścia złotych. Za to wszystko, nie? To jest dosyć duże, to jest troszkę mniejsze, no to jest takie, no spore, spore. Naprawdę jestem zadowolony. O nie, stało się coś złego. Ja tego nie umiem używać ani trochę. Nic, będę jadł tą łyżką najwyżej. I co? I tyle. Spróbuję, no to no nie umiem, no nie będę się okłamywał nawet. Ja jestem zwykły chłopak. Ej, jest bardzo pyszne. Takie świeże, takie, no smaczne jest, smaczne, git. No i zaczęło padać.
Nie wiem, czy będzie widać, ale no tak trochę pada. Nawet nie tak lekko. Cóż, chyba się pójdzie jebać ten walking. No i cóż, widzimy się jutro. Mam nadzieję, że nie będzie padało, bo teraz się coś błyska w nocy mocno. Będzie jakaś burza pewnie. No i co? Siema. No nie nagrywam już za dużo, no bo po prostu nic się zbytnio nie dzieje takiego spektakularnego, żeby to nagrywać. Dość do powiedzenia <laughs> nie mam zbyt dużo. No jakoś tak. I co, teraz jedziemy do... Teraz jadę do muzeum tych masek i marionetek. Coś takiego jak na Sycylii, tylko że dużo, dużo większe. Tam będzie tysiąc trzysta masek i pięć tysięcy bodajże siedemset marionetek z całej Indonezji, świata uzbierane. I to ma chyba około jednego hektara powierzchni, także to będzie sztos. Ciekawe, czy będzie jakiś spektakl. Jeśli będzie, to na niego oczywiście pójdę, bo na Sycylii odpuściłem, więc teraz e, chciałbym pójść, tym bardziej, że wiadomo, jaka jest kultura e, balijska e, i jakie znaczenie mają te postaci wszystkie, i marionetki, i maski i tak dalej, więc no tutaj już raczej nie chciałem tego odpuścić. Zobaczymy, jaka będzie cena, bo jeszcze na dzisiaj mam dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. Tak różnie. Zobaczymy. Dobra, do później. Okej, jestem już w tym y, domu masek i marionetek i obczajacie, wejście jest darmowe. A ja przygotowywałem jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy czy sto tysięcy. To jest wielka posiadłość generalnie. Przywitały mnie dwa <laughs> wielkie psy, kurwa. Słuchajcie. Tam ktoś, ktoś coś naprawia, buduje. No tam jest mój skuter. Że no nic, zobaczymy, tu było entrance. Więc idziemy. Mega fajnie, szkoda mi stąd wyjeżdżać. Jakoś tak jak się zatrzyma się w Ubud na dłużej, to tak i, i zaznaje się bardziej tego komfortu, to bardziej to mnie zatrzymuje, w sensie jest tak ładnie, nie? Jakbym mógł mieszkać, tak jak mówiłem, to bym mieszkał tylko w Ubud. Albo gdzieś w okolicach około. Jakie to straszne. Ej, sztos, ale ja lubię takie rzeczy. Boże, jeszcze to <laughs> jest za darmo. Kozacko. Ej, ale się jaram, Boże. Uwielbiam takie... Nie wiem, nie wiem, dlaczego mi się to tak podoba. Nie mam pojęcia. Ej, ale koszmarnie trudno byłoby poznać całą tą kulturę i znaczenie tych wszystkich bogów, tych wszystkich postaci, które tutaj są.
No i co, to na tyle. Mega eleganckie, mega mi się podobało. E, zobaczymy, czy coś uda się z tego skleić ciekawego. I co, no zajebiste terytorium. To jest generalnie wielka posiadłość. Wielki teren. Dobra, no zawijamy się. Najfajniejsze, że było za darmo. Kur... sztos. Ej, obczajcie, jaki jaszczur wielki. Ale był ogromny! Myślałem, że to waran, ale one występują na Komodo. Na pewno pójdę na ten... Yy, yy, na ten trekking, co wczoraj nie poszedłem, bo padał deszcz. Mam nadzieję, że dzisiaj się nie rozpada, chociaż jest zbyt piękna pogoda, żeby się rozpadało, także to ten trekking raczej dzisiaj na sto procent wyjdzie. Dobra, wjeżdżamy do Ubud. Pokażę wam może trochę korków tego, jak to tu wygląda zazwyczaj.
Czajcie, no ja nie mogę z tym światłem tutaj. Okej, w kiblu będę nagrywał. E, no generalnie ja już jestem gotowy. Jutro mam wylot. Przed wylotem w sumie już nic nie załatwiam, bo oddam skuter. Na spokojnie zjem, usiądę w kawiarni i tak dalej. Także wszystko musi się jutro udać, nigdzie się nie spóźnię, musi być dobrze. Więc mogę spokojnie iść spać i czajcie, dlaczego to się nazywa w ogóle willą? Obczajcie, ten leje zajebista burza jest, zajebisty deszcz. I czajcie na dach. Czekajcie, podświetlę light modem. To jest kosmos, co się tam wydarzyło. Obczajcie. To wszystko kurwa przecieka. Ta podbitka już jest zbana. Dosłownie odpada to drewno. Tutaj coś się zawala w ogóle, taka, taka dzbula tu jest. O, przez taką długość jest taki, taka dzbula jest. To wszystko kapie, przecieka. Tutaj też już się to psuje. Koszmar. Koszmarnie to wygląda i w ogóle e, wydawało mi się, jak myłem zęby, że pchły skaczą w zlewie. Takie bardzo miniaturowe coś. I to też skakało, czajcie? Dramat. I czajcie, myję sobie zęby, myję sobie zęby, a tu mi kapie na plecy cały czas. Jak te takie, jak te takie tortury, co były tam gdzieś w Chinach, że przywiązywali typa i mu na czoło kapało, kapała co chwilę woda. To była podobno jakaś jedna z gorszych tortur. To tak samo mi na plecy. I czajcie, myję sobie, myję i co chwila mi kap, kap, taka lodowata woda na plecy. A ja za każdym kap. A tak się wzdrygałem, o tak. Mówię. No koszmar. Koszmar. Dobra, lecę spać. Lecę... O, może tak się light modem będę przyświecał. Lecę spać i do jutra, elo!
No i tutaj należą Wam się wyjaśnienia. Tak jak już pisałem w postach, to była moja pierwsza seria vlogów, więc wiele rzeczy poszło nie tak, wiele rzeczy zrobiłem nie tak, jakbym tego chciał, no a również wiele rzeczy nie zrobiłem w ogóle. No i tak też było z tym zakończeniem. Miałem nagrać drogę powrotną, ale nie zrobiłem tego. Dlaczego? Nie wiem, ciężko mi to wyjaśnić. Chyba takie błędy nowicjusza. Jakieś wątpliwości co do nagranego uprzednio materiału, brak chęci, jakieś zrezygnowanie. Myślę, że to przeważyło. Ale już teraz obiecuję Wam poprawę i do zobaczenia we vlogach z Afryki. Trzymajcie się, cześć!